Zadanie trzynaście kropka dwa, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y narysowano wykres funkcji y równa się f od x. Zobacz rysunek i mamy wykres. Polecenie. Zapisz poniżej zbiór wszystkich rozwiązań nierówności f od x mniejsze od minus jeden. Czyli szukamy wartości mniejszych od minus jeden. Gdzie są wartości yy, równe minus jeden? Równe minus jeden to jest ta tutaj rysowana przeze mnie prosta, y równa się minus jeden. A my szukamy takich wartości, które są mniejsze od minus jeden. Mniejsze od minus jeden to są te wartości pod osią. Tu są mniejsze, a tu są większe. Czyli mniejszy to o ten fragment naszej funkcji. Tutaj. Aż do tego momentu punktu styczności. Ponieważ mają być tylko mniejsze, czyli te, które są równe minus jeden nas nie interesują, więc podajemy odpowiedź. Ten przedział jest od, czyli x należy od minus pięciu otwarte, bo tu kółeczko otwarte, i do minus trzech też otwarte, bo nie ma być równe, a tylko mniejsze od minus jeden. I to jest odpowiedź do naszego zadania.